Witam serdecznie w kolejnym, trzecim już filmie z M K S Mielec. Olibusa nagrywałem w Legnicy. Odcinek był taki, bym powiedział, zdawkowy, bo się śpieszyliśmy. Olibus miał wyjazd. Olibusa już niestety w naszym towarzystwie nie ma najprawdopodobniej.
Jest, ale nie jeździ.
Jest, ale nie jeździ. Okiem miłośnika bardzo słusznie dopowiedział.
Siema, siema.
Panie Piotrze, chcemy coś powiedzieć na temat Olibusa?
Tak, można coś powiedzieć. Przede wszystkim jest to ostatni jeżdżący liniowo. Od Legnickiego dwieście dwadzieścia dwa odróżnia go przede wszystkim inna skrzynia biegów, bo jest tu Voith.
Tak.
Ale co ciekawe, jest to ostatni w ogóle wyprodukowany Olibus.
Tak jest.
Łącznie ich było wyprodukowanych siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt?
Nie pamiętam.
Nie, przepraszam, czterdzieści ileś było.
Tak.
Bo to siedemdziesiąt to było Jelczem sto dwadzieścia pięć, także ciekawostka.
Tak.
No został ostatni, jeszcze będzie jeździł, na pewno mamy grudzień dwadzieścia cztery, ma jeździć do marca albo kwietnia. No i przejdzie na zasłużoną, uważam, emeryturę. Właściwie tutaj jeździ tylko dlatego, widzicie, już jest z przodu troszeczkę pomęczony. W dwudziestym bodajże drugim roku miał kolizję z autem osobowym, strzeliła szyba i tylko dzięki M Z K Grudziądz został odratowany, z ich autobusu szyba została wyciągnięta, więc no właściwie został, tak jak mówię, tylko została ta dwusetka i mimo to, że już może nie wygląda zbyt efektownie, no bo ząb czasu go nadgryzł, natomiast silnik chodzi całkiem przyjemnie, ale krótka relacja z małej przejażdżki u mnie na kanale będzie dostępna, także miałem okazję się dzisiaj nim przejechać.
M Z K Grudziądz. Tak. Tak. Dobrze, no to panie Piotrze, jeszcze panu nie dziękujemy. Pan nam pokaże silnik, jakby można było.
A to oczywiście, dobra.
Pan nam pokaże silnik, pan nam pokaże różne klapy, bo przed chwilą się pobrudziłem, otwierając silnik w Solarisie, więc muszę scedować na kogoś ten obowiązek.
Dobrze, oczywiście nie stracę.
Yy, tak, no to tył, tak jak mówiliśmy w Legnicy, kombinacja Neoplana i solarisowskich reflektorów jeszcze bez ramek.
To znaczy nie, przede wszystkim to nie są solarisowskie, to są lampy bodajże produkcji firmy Hela.
Hela, tak. Ale takie jak w Solarisach.
Tak, i no generalnie uniwersalne, można też je spotkać w innych pojazdach. Ale to jest tak jak Solaris, tylko jest mówię dołożone, tak jak mówiliśmy.
Hela, dokładnie. Tak.
Jednostka, tu jest akurat silnik chyba leżący.
Nie ma ramek. Man stojący, no panie, no stojący.
Stojący, przepraszam, tak. Nie no, przecież jest spółka, tak, nie, bo już jest jednostka Mana, to samo co w Jelczach M sto dwadzieścia pięć M, to samo co w Solarisach pierwszej generacji, tak.
Oczywiście, że tak. W stokrotce. Yy, D zero osiemset dwadzieścia, to samo co w Solarisie, tym najprawdopodobniej co stoi tam.
zero osiem dwa sześć, tak?
Ja napiszę w opisie, bo tutaj emocje, dobra, to tam pan sobie odbierzesz telefon, a ja pójdę, że tak powiem, pokazać inne detale, dlatego że no w Legnicy po łebkach zrobiliśmy ten odcinek o Olibusie, a być może warto pokazać tak naprawdę inne rzeczy. Jeszcze słowem silnikowym, były Olibusy, oczywiście M A N i Z F Voith wariantowo, tutaj mamy wlew paliwa.
Ale był wyprodukowany jeden Olibus do Transcomu Kozie Głowy z silnikiem D A F G S dwieście. Także tak to wyglądało. My sobie teraz pójdziemy do yy, wnętrza. Dobra, mamy Olibusa otwartego. Gdzie się otwiera Olibusy? Tam, gdzie i Neoplanem czterdzieści dwadzieścia. Tu się akurat nie otwierają drugie drzwi, tylko pierwsze. Ale były część wozów, które się otwierały właśnie, tak jak mówiłem, opacznie. No i co? Yy... Tu już pokazywaliśmy, prawie jest identycznie. Yy, H S O Szczakowa, detal, który zawsze pokazuję, ale o, to jest do tekstur najprawdopodobniej będziemy używali. Tu mamy w ogóle taką jakąś błękitną, jakieś nie wiadomo co, taką wykładzinę, ale to też jest ciekawe. Yy, kokpit Olibusa omawialiśmy, ale pokażę zaraz jeszcze raz, bo selektor Void. Yy, tu jest prawie że identycznie, szyba też jest dzielona. Yy, Olibus mówi, że mnie kocha, ja go też. To jest jednak motoryzacja. Yy, kabina jest yy, wysoka, tak jak i w Legnicy było. Nie wiem, czy były Olibusy z niską, tak szczerze powiedziawszy.
Z tego, co się dokopałem, to nie było.
E, kokpit. No kokpit y, nie będziemy omawiali piętnasty raz tego samego. Y, tu się różnią jakieś tam przyciski, że nie wiem, że no tu jest zastąpione ogrzewa- e, oświetlenie najprawdopodobniej kabiny przyciskiem solarisowym, skrzynia jest Void, czyli tu się różni, światła awaryjne mrugać powinny, mrugają. Wariacja Solarisa z przyciskami marki Hella, jak to słusznie od pana y, Czerwonego Ikarusa, Pirosa Weldzikiego się dowiedziałem, bardzo serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. Tak, to są przyciski marki Hella, nie Webasto. Kiedyś po prostu jeden ekspert się wydawało, mówił, że to są przyciski Webasto, to są przyciski marki Hella. Yy, lewa strona, tu się nic nie zmienia względem Legnickiego. Bardzo fajny detal te przyciski, tylko neoplany tak miały, ale czy nie miały, no nic. Yy, radio marki Citroen, nieoryginalne. Mamy kalendarz na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, no sentymentalnie. Hamulec ręczny. Dobra, słuchajcie, idziemy do Tedoma, bo tam się będzie działo, tam będzie długi odcinek. No tutaj raz jeszcze Neoplan, takie bym powiedział żałosne, znaczy z żałością spojrzenie, że nie będę mógł codziennie jeździć tymi... Mamy klapę otwartą, pokażę wam zaraz, bo to każdy detal jest na wagę złota. Złoto na wagę klapy. Eee, mamy bezpieczniki po polsku. Nie, tak się czyta. Ta, nie, tu jest złącza kontrolne układu pneumatycznego. Ale to jest ciekawe właśnie, że taki detal właśnie, to nie wiem, czy ktoś pokazywał. Mamy włącznik prądu, uprzedni, silnik widzieliście. No, charakterystyczne wozy. Tak naprawdę gdybym, gdybym yy, nie był ciekawy świata, to bym pewnie się w życiu nimi nie przejechał, a tak to dotykałem tymi ręcoma jednego i drugiego. Legnickiego też. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za ten film. E, film, tak jak mówię, trwa tyle, ile trwa, ale no Olibus, czy, czy coś chcecie więcej zobaczyć? Nie wiem, co tu można napokazywać. Tu jest, zaraz zobaczymy, co tu jest. Ta, wlew. I sprawdzanie oleju bagnetem, miarką bagnetową. Nie mówcie tak na egzaminie prawo jazdy. Wskaźnikiem.
Chciałeś nagrywać?
Yy, tak, kończymy, kończymy film.
Mogę zamknąć?
Bardzo serdecznie dziękuję i idziemy chyba do Tedoma już tak naprawdę, ale tam się będzie działo zapowiadanie.